Witam wszystkich widzów, z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku sprawdzę sobie system nawadniania marki Teger. Mamy tutaj wąż, 1/2 cala, złącze, no i dwie, można powiedzieć, jeden pistolet do wody, jedna taka sikawka, końcówka natryskowa, dokładnie to się nazywa. Tutaj mamy pistolet natryskowy, siedmiofunkcyjny. Do tej pory mamy na razie, mieliśmy, mama w sumie ma taki tutaj pistolet, ale dwufunkcyjny, to jest siedmiofunkcyjny, więc jestem w sumie ciekaw, jakie funkcje tego będą tutaj. No i tutaj wiadomo, łączniki takie i tutaj złączka do tych łączników. W sumie tutaj przy oborze to używam 3/4 cala węża, ale tutaj do tych pistoletów to w zupełności na pewno starczy te pół cala, nie? Będę coś tam podlewał, to mama nagra. Jestem sam ciekaw. Ostatnio w sklepach rolniczych taka nowość się pojawia właśnie. No i w sumie co? Zobaczę, jak to się spisuje, bo ogólnie wygląda na takie trwalsze, jak te takie typowe Chińczyki w zwykłych sklepach. Zobaczymy. Wiem, że tutaj na pewno jest już blokada, bo sobie to dzisiaj patrzyłem. O! I tu jest jakieś pokrętło, ale jeszcze nie wiem od czego. To się okaże podczas nawadniania ogródka. Ogródek mamy tutaj. Tam widzicie? Tam jest ogródek. A tutaj mamy ten ogród taki, co to mama ma jakieś tam krzaczki. Dobrze. Idę sobie przygotować. Robi się wieczór, słońce zaszło. Jest sucho ogólnie. Te deszcze takie duże co były, to były. No i tyle po nich. Zobaczcie sobie, kurzy się. I co? Podlejemy, a w przyszłym tygodniu trzeba będzie tutaj trochę popielić, bo już pierwsze chwasty znowu, pierwsze, kolejne chwasty już. No i tak jak widzicie tutaj to, co pospływało, tak co kiedyś wam nagrywałem, to mamy do siana od nowa. Zobaczcie, jakie dynie już są duże. Dynie, cukinie, ogórki, tam marchew, kapusta jakaś, buraczki, fasolka, groszek, pomidory, cebula, ogórki, nie wiem co tam jeszcze, koper, sałata. O, tutaj mamy od nowa wsiane sałatę. Jest dopiero taka koper. Tu ogórki te od nowa co były, co ich tam pospukiwało. Są takie małe dopiero. A to są już te ogórki, które były starsze. No i ich powoli chyba zaraza bierze. Pierwsze takie widać jakieś tam takie plamkowate.
Kukurydza, on tam w dołku zawsze woda stała. Ostatnimi ulewami jest taka mała kukurydza. Zbyt dużo wody też kukurydzy nie służy. A tu gdzie już ten, to jest fajna taka, już niedługo wiechę będzie wypuszczać. I co? A, chciałem wam pokazać. A tu jeszcze mam też jeden rządek ogórków, ale ta dynia się tak rozrosła, że przykryła te ogórki trochę. Tu mam też te nowe ogórki małe takie, wsiane. Jestem ciekaw, czy one jeszcze dadzą plon. Co myślicie? I co? A, tutaj jeszcze jest rzodkiewka. Też niedługo ta dynia chyba zakryje ją, tą rzodkiewkę. I tu jeszcze trochę kopru było. Ale ja jest koper. Masakra, ta dynia się tak rozrosła, że szok. Ale ma dużo kwiatów, dużo będzie dyń. To jest taka ozdobna, kapelusznik. Tutaj jakaś inna. Dużo odmian mam dyni. O, zobaczcie. Jest bardzo dużo odmian dyni. Kwiatów ma multum, więc i owoców pewnie będzie sporo. O, zobaczcie tutaj jaka już jest. Jak arbuz. <laughs> Normalnie jak arbuz. A tutaj jest taka podłużna dynia. Nie mylić się z cukinią, czy tam kabaczkami, czy jak tam inaczej można mówić. To jest dynia. Taka podłużna. No i tutaj też co nam pozalewało. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda. Też znowu trzeba będzie pielić. Rzodkiewka. Coś w tym roku nie mamy z rzodkiewką. Można powiedzieć, nie wiem, farta. Jakaś taka dziwna ciągle jest. Tutaj nowe buraczki jeszcze są. Tutaj też. Tutaj też. A tutaj groszek od nowa. Zobaczcie, jak popękała. Najpierw tu nalało. Teraz przyszło sucho i ziemia popękała. Ale to jest ogólnie tylko dołek, nie? I dlatego tak wygląda. Tutaj fasolka. Dwa rządki. A i tutaj jeszcze marchew też od nowa zasiana. I co tu mamy jeszcze? Pietruszki i ogórki. Tu znowu ogórków rządek. A tutaj pietruszka, nie? I pomidory gruntowe. I ogórki, tam też ten cały rządek. Cebula. Cebula też dostała po dupie, też była trochę podtopiona ostatnio. A tu buraczki. Trzeba będzie już je trochę przyrzedzić. I fasolka szparagowa. Znowu 2 dni tu na ogródku będzie trzeba porobić. Fasolka fajna jest. A, już pierwsze fasolki dostaję. Zobaczcie. Stronki. Widzicie?
Będzie na jutro na obiad fasoleczka. Mniam, mniam, mniam. No i tu ogórki jeszcze. Jestem ciekaw, czy to wyjdzie z takich ogórków późno sianych coś, czy nie. Koper mały jeszcze znowu. Tutaj większy koper. I pietruszka. Mało pietruszki jest tej, dlatego tam była siana. I tutaj też w sumie w te rządki wsiałem, dosiałem pietruszki. Ale jestem ciekaw, czy coś wyjdzie. Tu marchew. No marchew jest ładna. Marchewka tak. O, a tutaj mamy cukinię. Dużo cukinii jest. Zobaczcie. Normalnie jest ogrom tego. I zielone. Cukinia na naszych glebach się bardzo udaje. Ogórki, cukinia, dynie. Tylko ogórki coś z tą zarazą. No ale nie chcę pryskać, bo to jest dla nas. A tu mam pierwszy raz w tym ogólnie w życiu. Czyli pierwszy raz, ale w tym roku ogólnie, bo poprzednie lata tego nie miałem. To jest cukinia okrągła, taka jak dynia, nie? Nie jest podłużna. Tak to wygląda. I też tego trochę jest. A tu są jeszcze patisony. Jedne patisony i drugie patisony. Tylko co, na razie są kwiaty, owoców nie ma. Myślę, że jak teraz podlejemy, no to trochę tego wyjdzie. A, tam jeszcze mamy groszek. Tam jest groszek też. Starszy taki. A tutaj buraczki jeszcze rządek. No to tak jest trochę miszmasz na tym ogródku, ale to trochę przez to, że to tak tutaj nam zalało dwukrotnie. Niektóre warzywa były 3 razy siane. O, ogórki możecie zobaczyć. Rosną sobie już. O, tam są ogórki. Jest tych ogórków trochę. Ma tutaj coś. Kwiaty, o. Będzie trochę dyni. Dobra, to widzimy się, jak będę podlewał. Zobaczcie widzowie, to jest to, co tak najbardziej mnie ciekawiło, czyli pistolet od Tegera. Tutaj zabezpieczam. Już jest się cały czas tutaj trzyma ta rączka sama. To pokrętło wzmacnia nam rozlew. A tutaj mamy 7 tych funkcji. Jedna to jest taka, druga funkcja, trzecia, czwarta, piąta, szósta i siódma. Ja będę raczej z tej korzystał. To jest taka chyba najbardziej odpowiednia tutaj. Teraz mamie podlewam tu kwiatki. No już się przelewa chyba, co? To mało wystarczy. Idę tam pod lipę.
Taki mocniejszy deszcz. Taka całkiem mrzawka. Sikanie. <laughs> To co tak najbardziej pasuje. Tak normalnie jakby z węża prawie lał. I taka ostrzejsza mrzawka. Ja sobie to wezmę. No i tutaj jak odbezpieczę, no to się wyłącza, nie? Tu mama ma takie, jak to się nazywa, zapomniałem.
Rondo. <laughs>
Ten kwiat?
A, to? Hortensja.
No, hortensja właśnie. Hortensja. Zgadza się. A rondo, no to ja, to jest rondo. Ale co tu mama ma za kwiat? Rondo, no to jest rondo.
To nie mówiłeś, co ty mama za kwiat. Tylko co tu mama.
No i tak patrzałem się na ten kwiat. No to wszystko na razie jest w fazie, że można powiedzieć testów, czy to się przyjmie, czy nie, bo dopiero były wsadzone te różne roślinności, one muszą się tutaj pokrzewić, rozrosnąć. Nie? Sama powiedz.
Tak.
No fajny pistolet, nie? Ten co masz, to ma tylko 3 funkcje, ten ma 7.
To 7.
Jeszcze można wzmocnić. Znaczy wzmocnić teraz albo spowolnić. Zaczynamy najpierw tu od tych roślinek, bo pod lipą jest cień, tam też jest cień, a na ogródku jeszcze słońce teraz wyszło, w sumie myślałem, że będzie zachodzić, a słońce jeszcze się przybiło, mówię, to nie będziemy po tych ogórkach, pomidorach dawać, bo jakby dostały jeszcze lepszej zarazy, to by było niefajnie. Zobacz, fajny deszcz, no na nich pada. <laughs> Pelargonie, nie?
Tak.
A tamte dzwonki to nie wiem, jak się nazywają.
O. Fuksja chyba, czy nie. Sulfinia.
Ja? Mówisz? Niech ma, niech piją. Rosną, co? A tu masz jakieś kaktusy, nie?
Tu mamy tak kaktusy.
To teraz ono tak by pasowało trochę mniejszym tempem, nie?
No, bo one tutaj na skarpie są.
Tak nie wiem, ich tak usadowiłaś, że ciekawe, czy się <laughs> przyjmą, czy nie.
No. Zobaczymy.
No pasuje to tak, zobacz, to jest tak lżej, nie? Bo to za dużo by się przelewało, tak fajnie jest.
No.
Na tym zboczu oczywiście, nie? Bo tak to wiesz. Bo to jest to, że to jest duża lipa, nie? I ona ogólnie jak pada, to tutaj nie napada, bo to jest jakby dach nad tym <laughs> rondem. Nie?
Fajny cień daje.
Tak.
Widzicie go? Tylko dać mu pistolecik do rączki, to się bawi. To ja możesz tu wypróbować.